No, chyba będę musiał się udać do kardiologa, bo to naprawdę. No, ale myślę, że dojdę do siebie.
Przypadkowa bramka, po strzale piłkę dostałem w głowę, niestety nie widziałem, gdzie ona potem dalej poleciała, wpadła 1-0, niestety musieliśmy gonić wynik.
Chcieliśmy wygrać, szło to widać na nas, że walczyliśmy od pierwszego gwizdku.
No, horror, thriller, <laughs> jak zwał, tak zwał.
Gdyby był remis, to awansuje Ilves Tampere. Nas by nie było.
Wiara do samego końca, zresztą co pokazał nawet strzał w ostatniej sekundzie naszej.
Trochę emocji w tym było, szkoda, że tak na ostatnią minutę, ale nawet sekundę, ale cieszymy się bardzo.
Kibice mogli dzisiaj poczuć te emocje, które często się zdarzają w futsalu, że wynik do ostatniej sekundy nie jest przesądzony, to się dzisiaj potwierdziło. Wolą walki, zaangażowania wygraliśmy to spotkanie, to jest cudowne.
Wysiłek organizacyjny, jeśli chodzi o ten kilkudniowy turniej. Natomiast fajnie, że zostało to uwieńczone również sukcesem sportowym. Ale żeby odnosić sukcesy sportowe, to oprócz pracy, umiejętności, no to trzeba mieć szczęście i to szczęście faktycznie było przy nas dzisiejszego wieczora.
A o Rydze zaczniemy myśleć po Superpucharze.